Ty od wielu lat, właściwie od zawsze, odkąd cię pamiętam, cieszysz się fantastyczną figurą. Jaki jest sekret twojej sylwetki?
Och, nie jestem tu jakimś super przykładem i nie mogę nic takiego rozsądnego powiedzieć, dlatego że faktycznie od mniej więcej 4 lat ciąża i te pierwsze lata życia mojego synka, no nie jestem tak aktywna sportowo i jakbym chciała, jakby z definicji. Albo sen, to też pracuję, albo sen, albo ćwiczenia, więc krótko mówiąc, no teraz takim moim zadaniem dla siebie samej jest, żeby wrócić do takiej aktywności, wiesz, sukcesywnej, po prostu aktywności sportowej, do wysiłku, do budowania masy, do takich normalnych rzeczy, no to po prostu masy nie w sensie sportowym, ale takiej siły i witalności, bo na pewno to jest mi potrzebne, a no mój Boże, nie wiem, może geny z jednej strony, z drugiej strony jestem aktywna. Przemierzam, wiesz, setki kilometrów, różne rzeczy aranżując i dopilnowując, więc może to jest tak. Jestem też bardzo aktywna intelektualnie i myślę, że to też jest takie, pracuję dużo. Praca, wydaje mi się, troszkę tak też dyscyplinuje mnie, moje ciało, służy mi po prostu.
A dieta? Czegoś nie jesz?
Nie, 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 nie. Ja uważam, że jedzenie mi służy, <laughs> więc nie, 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 znowu nic tutaj mądrego nie powiem, nie dam jakiegoś tipa, który będzie przekazywany. Nie, nie, nie. Jem taką zrównoważoną dietę, wszystko, nie, nie, bez żadnych wykluczeń i już.